Dzisiaj warto ogłosić nową narodową doktrynę, doktrynę piastowską. Doktrynę opartą na sile. Niezależność i przynależność oparte na sile. To jest nasza doktryna piastowska. I będzie oparta na trzech filarach. Będziemy mieli najsilniejszą armię w regionie. Tak, nasza armia musi być w stanie odeprzeć każde zagrożenie, czy ze strony wschodu, zachodu, południa. Jesteśmy gotowi, aby zbudować najsilniejszą armię w tej części świata. Drugi filar to najsilniejsza gospodarka w regionie. Dzisiaj jesteśmy naprawdę o krok od tego, żeby nie tylko w Europie, ale na całym świecie mówiono z podziwem: o, Polska, to jest cud gospodarczy. I trzeci filar to nasza pozycja polityczna w regionie, w Europie. Niedługo podpiszemy traktat z Francją. Budujemy bardzo efektywny sojusz nordycki. Budujemy także kluczową pozycję gospodarczą w tym regionie. Każdy, kto będzie chciał w tym regionie robić poważne interesy, będzie musiał przyjechać do Warszawy i o tym z nami rozmawiać. Królu Bolesławie, my, naród polski XXI wieku, w tysiąclecie twojej koronacji mamy prawo powiedzieć dzisiaj pełnym głosem, z pełnym przekonaniem. Twoja korona świeci jasno, twoje królestwo trzyma się mocno.
Co za brednie.